Płynę, płynę na pomoc!
Co? Syrenko, to człowiek!
Żółwiku, czy on żyje?
O, trudno powiedzieć.
Nigdy nie widziałam ludzi z bliska. Czyż nie są piękni?
Tacy sobie.
Zobacz, żółwiku, patrz! Co on ma pod nosem?
Oto tu?
Oto.
To mu się włosy zsunęły. Czekaj! Uuu, nie słyszę bicia jego serca. Nabrał wody w usta.
Żółwiku, przecież to jest ludzka noga! <laughs> Żyje.
Co?
Oddycha. Oddycha.
Ale cię wzięło?
Chwili tej, krótkiej lecz pięknej jak poranne zorze, pragnę jej, ludzka rzecz, czekać tak o każdej porze. Szczęścia łut, nadziei skra przyświeca swym leciutkim tchnieniem, niczym cud stoję ja. Wszystko jest już marzeniem, pięknym snem, chwilą tą, której tak wyglądam co dnia, ale wiem, czuję ją, przenika mnie jak promień ognia. Rozpal mnie, abym trwać mogła już do końca pewna. Niechaj śnie racz mi dać, starczy mi ta chwila jedna. Jedna chwila tego bycia starczy mi, gdy przy boku moim będziesz ty.
Ona zakochała się w człowieku.